No dzień dobry, tu Helix Tarot, ja mam na imię Aleksandra. Witam Was w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Lwa na sierpień 2025 roku. Tym z Was, którzy obchodzą urodziny, czyli powrót słoneczny, życzę wszystkiego najlepszego. I przypominam, że jest to też czytanie dla osób, które w królewskim znaku Lwa mają ascendent, księżyc i planety osobiste, czyli Marsa, Wenus i Merkurego. To też Was dotyczy. Z takim założeniem robię to czytanie. <clears throat> Bierzcie z niego to, co jest dla Was. To, co Wam odpowiada, to, co do Was mówi, to, co Was wspiera. A resztą się w ogóle nie przejmujcie, bo tarot to żadna wyrocznia. A to czytanie jest ogólne, czyli dla wielu ludzi. Jeśli potrzebujecie ze mną pogadać, to piszcie helixatar@gmail.com. Wtedy sobie przyglądamy się jakby każdemu z osobna, nie? I to jest dużo bardziej celowane. Przypominam o możliwości nadal spróbowania swoich sił na kursie tarota. Stacjonarny kurs będzie miał miejsce w Gdańsku i zacznie się jesienią. I będzie trwał, myślę, dobrych, ładnych parę tygodni, jak nie parę miesięcy. Przy czym tam właściwie już nie mam miejsc. Ale tworzę następne grupy, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim kursem online, to proszę też do mnie pisać. A jeśli jesteście zainteresowani kursem stacjonarnym, takim intensywnym, weekendowym, to też do mnie piszcie. Ja już Was mogę po prostu zapisywać na listy i jak to będzie ruszać, to będę się do Was odzywać. Dobra, tytułem wstępu załatwiliśmy. Dzisiaj chcę zrobić zupełnie intuicyjne czytanie. Nie wiem, jak to wyjdzie. Zaczniemy od pierwszej karty po prostu, nie? Aura, sierpień dla lwa. Od czego w ogóle zaczynamy, nie? Taka ogólna pierwsza karta. Mamy króla buław. Oj, wspaniale, wspaniale. Ja bardzo lubię widzieć tą kartę, szczególnie u osób z silnym ogniem, bo to jest dobre wykorzystanie tej energii, nie? Która jest dla Was naturalna. Król buław wie, czego chce, wie, jak to zrobić i ma do tego siły, i ma do tego środki, i ma plan, i jest odważny, i ma wizję, tak? Nie brakuje mu takiego rozmachu. To jest karta silnego wykonawcy, silnego przywódcy też. Jeżeli potrzebujecie kogoś zainspirować w tym miesiącu, to będzie to Wam łatwo przychodziło. Ludzie mogą za Wami iść Za mundurem panny. <laughs> Łatwo Wam będzie wywierać wpływ, inspirować innych, zachęcać ich do działania, więc tutaj też taka rola przywódcza może się Was jakoś tam manifestować. Możecie spotkać bardzo inspirującą też osobę na swojej drodze, czemu nie? Generalnie ogień, inspiracja i działanie to jest tytuł tego miesiąca. I mówię, sprawczość taka, bo to nie jest działanie w próżnię, to jest konkretne, bardzo takie, wiecie, umiejętne. To jest umiejętne, nie? Czyli to nie jest, że o, czego to ja nie zrobię i zaczynam robić i to jest katastrofa za katastrofą. Wy naprawdę umiecie to robić. Także dobry też czas na pracę, wdrażanie jakichś nowych rozwiązań, odważnych rozwiązań, odważne kroki w ogóle, nie? Jaki obszar waszego życia najbardziej na tym skorzysta? Może skorzystać? Jaki obszar waszego życia na tej energii może najbardziej pojechać? Najdalej, najwięcej możecie zyskać? W jakim obszarze? 5 buław. To jest konkurencja. To jest załatwianie nieprzyjemnych spraw, może nawet niekoniecznie nieprzyjemnych, ale takich wymagających konfrontacji, wymagających pewnego konfliktu, wymagających powiedzenia nie, wymagających podniesienia głosu na przykład. To jest, ja sobie zawsze tutaj wizualizuję takiego człowieka, lwa, który się przedziera łokciami, pazurami, kolanami, tak? Do tego, co jest dla niego ważne. To jest walka o zwycięstwo z wieloma przeciwnikami, jak widzicie. To jest pokonywanie sprzecznych energii generalnie. I to może dotyczyć, owszem, zewnętrza. Ten konflikt może się manifestować na zewnątrz was, ale on też może być wewnętrzny. Więc jeżeli też macie jakieś wewnętrzne sprzeczności w sobie, to to jest dobry moment, żeby się nimi zająć, żeby się im przyjrzeć i żeby pozwolić wyłonić się zwycięzcy. Nie? Nawet właśnie kosztem konfliktu. Konflikt nie zawsze jest czymś złym. Konflikt też unaocznia nam różne strony sprawy, różne punkty widzenia, różne wartości, które stoją za tymi punktami widzenia. Więc mi się wydaje, ja tak uważam, że nie należy go unikać za wszelką cenę. Absolutnie nie. Zwłaszcza, że to jest dość złudne, takie poczucie, że ja mogę uniknąć konfliktu. To jest część życia. Więc działajcie we własnym imieniu, pokonując przeszkody. Wykorzystajcie tą siłę do pokonywania przeszkód.
Możemy też spytać, jakiego obszaru może unikać w tym miesiącu, czego nie ruszać, co zostawić na kiedy indziej, co się z tym nie zgrywa jakby, co z tym nie idzie w parze. <laughs> Siła. Okej. To ciekawe, bo to znowu jest ogień, nie? Idzie wam ogień cały czas. W sile jest coś z przemocy. Ja tak bym to rozumiała. W tej okolicy, tak? Mówi się o sile, że to jest łagodna siła, nie? Może w ten sposób powinnam na to popatrzeć. Bo z jednej strony czuję, że właśnie nie chodzi o wywieranie przemocy, czyli nie macie się stać tyranem z tego króla. Uważałabym bardzo, żeby zachować szacunek dla istot, z którymi się tutaj potykacie, żeby traktować je jak równe sobie. To jest istotne. I może właśnie o to chodzi z tą kartą, żeby dominacja nie naruszała granic, jakoś tak. Żeby wasza tutaj walka, chociaż czy walka może nie naruszać granic? Może to jest jakaś rozkmina, nie? Ale uważałabym z bestialstwem po prostu, nie? Bo to jest jeden z aspektów siły, kiedy ta dziewczyna staje się jednym z tym lwem. To z jednej strony wydobywa z nas wielką siłę, nie? Ale z drugiej strony trzeba bardzo uważać, żeby nie przekroczyć czegoś w sobie. Żeby nie przekroczyć jakiegoś... Nie chcę mówić progu zwierzęcości, bo ja uważam, że ludzie są bardziej okrutni niż zwierzęta. Ale mówię o bestialskości, o takim bezwzględnym wykorzystywaniu swoich przewag. No. Czyli tak podsumowując, ja to widzę jako no, bardzo, bardzo dużą siłę życiową w tym miesiącu, która pozwala Wam pokonywać różne problemy. Natomiast jeśli ona będzie nieopanowana, jeśli ona będzie puszczona na żywioł, jeśli ona nie będzie zaopiekowana przez te wyższe funkcje umysłowe nasze, to może przerodzić się w coś właśnie bardzo okrutnego, nadużywającego. I gdzieś trzeba sobie postawić też jakąś granicę. Trzeba sobie samemu, sobie samej też dać wysoką poprzeczkę, jeśli chodzi o etykę swojego postępowania, bo możemy być jak czołg w tym miesiącu. Możecie być lwy jak czołg. I naprawdę jak będziecie chcieli, to wszystko załatwicie, tylko pytanie, jakimi środkami. Nie? No dobra, jakaś niespodzianka w tym miesiącu może. Co jest dla Was niespodzianką? Królowa Pentakli. Jakoś ją odczułam jako zewnętrzną energię. Ale możecie przyciągać taką energię, może się ona też pojawić w Was. To jest energia kogoś bardzo uziemionego, kto przychodzi z obfitością do Was, więc możecie spotkać taką osobę. W tym swoim ogniu spotkać się z ziemią, z kimś, kto jest konkretny, kto bardzo sprawnie realizuje zadania, kto świetnie działa na poziomie materialnym. Myślę, że to może być Wasz niespodziewany współpracownik, ktoś, kto Wam pomaga w realizowaniu Waszych planów. Może się też okazać, że te plany są wyjątkowo intratne, że pojawiacie się na pozycji osoby zasobnej. Może być na przykład niespodziewany przypływ pieniędzy albo bardzo dobra praca, która daje większe rezultaty niż żeście się spodziewali. Tu też idzie oczywiście odpowiedzialność materialna za tym, ale jest w tym dużo obfitości. Więc niespodziewana obfitość na waszej drodze, prawdopodobnie w formie jakiejś istoty, którą spotykacie. Co będzie dla was trudne? W związku z tym zachęcające do rozwoju? Ja myślę, że już to będzie trudne, ale skoro potykacie się w tym miesiącu z różnymi przeszkodami, to może jakaś się bardzo wyraźnie pojawić. Może powinniśmy o to dopytać. Cesarz. To jest powtórzenie dla mnie. To jest powtórzenie tej intuicji, żeby uważać z nadmiarem, uważać z Jezu, jak to się mówi? Z takimi nadmiernie dominacyjnymi tendencjami w sobie, z wewnętrzną tyranią, z takim Egzekwowaniem za wszelką cenę własnej sprawczości. Może też być, że traficie na kamień, czyli trafi kosa na kamień, przepraszam, ale ja nie wiem, czy tu nie może być chwili ciszy. Tak mnie to denerwuje. To jest minus tego mieszkania w porównaniu z moim poprzednim mieszkaniem. Tam było cicho na zewnątrz. Czyli to może być ktoś, kto tutaj stawia wam opór, ale to jest <laughs> znowu ogień. Znowu ogień. Ktoś podobny do was może o większej władzy na przykład, nie? Kto jak przesadzicie, to ten ktoś może wam pokazać, jak to jest przesadzać z drugiej strony, nie? Czyli że z kolei na was wywrze niefajny nacisk, niefajny wpływ. Więc tutaj bardzo bym uważała z tą swoją siłą. Niech to rzeczywiście będzie siła adekwatna i właśnie z tym takim, z tą nakładką wyższych funkcji. No spytajmy, co z tego wyniknie wszystkiego, do czego was to prowadzi, co wam to da, jaki będzie tego owoc pod koniec miesiąca. Popytamy o miesiąc, prawda? 5 pentakli. <laughs> No dobra, zaraz spytam jeszcze, czego wam to nie da. 5 pentakli mówi o... Mogą być kłopoty finansowe. Może być uświadomienie sobie konieczności oszczędzania na coś, nie? To może być skutek jakiegoś konfliktu, jakiegoś zatargu, po prostu przejściowe kłopoty. Czasami tak jest, nie? Że na przykład, żeby uwolnić się od kogoś albo wyjść jakby na swoje, obronić swoją pozycję, musimy z czegoś zrezygnować. Ja to tak odczułam. Nie jako karę za wasze starania, tylko jako konsekwencję taką trudną, którą też jesteście w stanie ponieść tutaj. Być może po to pojawia się Królowa Pentakli, żeby wam w tej sytuacji pomóc przejść, nie? Suchą stopą. Albo sami sobie wymyślacie taki plan, który spokojnie te ograniczenia pozwoli wam znieść. A czego wam to nie przyniesie?
Księżniczka kielichów. No, <laughs> nie przynosi Wam to naiwności, ufności i zachwytu. Czyli może być tak, że stykacie się naprawdę z ciężkimi tematami i ciężkimi osobami. I widzicie, że czas naiwności minął. Może być tak, że chociaż z drugiej strony wiecie co, król buław jest dojrzałym osobnikiem. Czyli ja nie sądzę, żeby tutaj było na przykład takie plaśnięcie, zderzenie się z rzeczywistością, że o kurczę, miało być tak pięknie, a jest tak trudno. Ja myślę, że on wie, na co się decyduje. Czyli to jest miesiąc, w którym warto się zdecydować na wejście w trudne sytuacje, konfliktowe sytuacje, z pełną świadomością tego, że ten konflikt nastąpi, że możecie ponieść jego konsekwencje w postaci jakiegoś ograniczenia. Ale to jest mądrość życiowa. To wam to daje, nie? To jest bardzo trzeźwiące, tak bym powiedziała. A może nawet nie trzeźwiące, bo myślę, że król buław nie potrzebuje otrzeźwienia. To jest po prostu trzeźwe. Jest tutaj trochę zetknięcia się z bezwzględnością świata, mam wrażenie, i bezwzględnością niektórych ludzi, i być może z własną bezwzględnością. I taka jest nauka z tego, że ona istnieje i pewnie gdzieś tam, jeśli mam ją w sobie, to ona prędzej czy później odbije się od kogoś jak w lustrze i wróci do mnie. Może nawet zwielokrotniona. Więc pracujmy z tą swoją bezwzględnością i łagodnością jednocześnie. I uczmy się w tym miesiącu, uczcie się lwy, wywierać swoją siłę i swoją wolę w nienadużywający sposób. I to będzie wielkie bogactwo dla Was, nie? Tu nie mam wątpliwości, że w gruncie rzeczy Wam to wiele przyniesie dobra, również na tym poziomie materialnym. Ale będzie to Was kosztowało jakieś wyrzeczenie. Okej. Myślę, że to tyle. Generalnie zmagania <laughs> również z materią widzę tutaj trochę. Ale cały czas tu nie ma tutaj utraty własnej integralności, nie? Tego tutaj nie widzę. Nie ma tutaj utraty takiego poczucia, że ja umiem i wiem, co robić. Wy to robicie z pełnym przekonaniem, dlatego że tak chcecie, nie? Życzę Wam, żeby poza tą historią, która się tutaj pojawiła, miesiąc obfitował w przyjemne momenty i w piękną rzeczywistość. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Tymczasem.